Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy zarówno rankeda, jak i grę turniejową. O turnieju opowiem coś więcej, jak już wystartujemy. Generalnie jak będzie moment na to. O, zapowiada się, że teraz możemy... O, startujemy. Mogę trochę mniej mówić, bo potrzebuję się troszkę bardziej skupić, jako że to jest turniejowa, ale zobaczymy. Turka i jakie pary. Para typu gramy 2 godziny. To jest ok. To jest średnie. To mogę grać, jest ok. Tych dwóch wolałbym nie, ale mogę zagrać. Tak samo w sumie te dwie. Nie ma tragedii z tymi parami, nie ma nic, co jest instabanem dla mnie. Więc myślę, że na początku pozbądźmy się Inferno. Potem Dunga u przeciwnika, a na koniec się zobaczy, któreś z tych dwóch. Albo tutaj Krasnala się pozbędziemy, to też jest opcja. Turniej jest generalnie... Zaczął się już jakiś czas temu, to jest turniej 2 na 2, skończyła się faza grupowa, to jest pierwszy mój mecz fazy pucharowej i formuła jest... Dobrze, co banujemy? Co banujemy? Mamy jeszcze dwa bany. Wyrzuciłbym tego Krasnala tu. Nie chcę na niego grać chyba. Wracając do tematu. Turniej 2 na 2. Formuła jest taka, że gra się na zmianę ze swoim teammate'em i liczą się punkty, które zdobędziecie obydwoje. Ja gram w parze z Sepszem i jak na razie idzie nam naprawdę dobrze. Wyszliśmy z pierwszego miejsca z grupy. Najwięcej punktów ze wszystkich grup, ale to dlatego, że u nas w grupie akurat nikt nie wypadł, a w innych grupach powypadali ludzie. Dobrze, co my mamy? Gramy na loch. Jest prawka, jest przyspieszenie. Regenka to też fajnie, bo Human nie ma zwykle dużo spell powera. Tutaj hipno, smutek, cierpienie, rozkład to raczej nie. Ewentualnie zniszczenie z kulką. Jakie artefakty? Jest atak, obrażenia, więcej ataku. O, jeszcze lepszy atak, to byłoby na przemiał wtedy. Bardzo dużo ataku. Podoba mi się to. Można zrobić po prostu chamski wjazd. Sandałki, pierścień. To też nie jest zła ścieżka. Bardziej wyważone te staty, ale też sporo. Tutaj z kolei bardziej magiczność. Odparcia fajne. Do tego 5 spell powera, jakby jednak te rozkłady chcieć grać, a Dunk nie lubi rozkładów. Ma bardzo wysoką inicjatywę. No tutaj takie nic. Generalnie ten płaszczyk zwykle to nie jest najlepsza opcja. No dobrze, czyli planujemy builda.
Knight, proszę bardzo. Obrona musi być. Jakby tam był kombat, to obrona musi być. I kara boska musi być też. Tylko pytanie, co z tej obrony? Ja myślę, że można wziąć defa, bo po pierwsze mamy tutaj 7,5% zmniejszony damage od czarów, to jest zawsze coś. Po drugie, tam było dużo ataku na ścieżce, na którą chcę iść, a obrony nie bardzo, więc ta obrona się przyda, mimo że rycerz dostaje dużo obrony. I witalka, bo jest liczne są te staki wszystkie. Tutaj taktyka. Jakby tam się pojawiła jakaś wichura, to to mnie ubezpiecza, gdyby anioł miał minus speeda. Tak. Łaska na pewno do rzucenia pod karę boską. I tak naprawdę to tutaj nie wiem, czy to logistyka, czy oświecenie siedzi. Można. To jest ciekawa opcja, ale to jest 6 talentów, to jest marnacja, do tego 2%, nie ma co. Można się pokusić o kulę ognia w ten sposób i wtedy ewentualnie chciwie zrezygnować z taktyki, zagrać lodowe ataki. To jest już 23 talenty, tu można zejść o 1. Z tym, że to desro to jest 2%. Do wzięcia jest też oświecenie na 2%. Albo te rozkłady. Chociaż nie, te rozkłady nie będą biły, to nie. Tak naprawdę jakieś nawet tutaj szczęście żołnierza z resistem, coś takiego. Jeśli nie da tego. Ale plan jest na coś takiego. Po prostu idziemy czysto w obrażenia i próbujemy przeciwnika zraszować. Także morale wyrzucamy, to wyrzucamy. Tak naprawdę ja wyrzucę wszystko poza tym kontratakiem. Dobijamy go na eksperta i szukamy zniszczenia, bo teraz są po dwie rolki. Te eksperckie szkolenie i tak potrzebuję. Proszę bardzo, mamy zniszczenie. Teraz atak, obrona to są rzeczy, które na pewno wejdą właściwie. Zbijamy kontratak jeszcze raz, bo stać. Mistrz ognia, proszę bardzo, jak na razie ładnie wszystko się składa. Szkoda mi tej taktyki będzie, ale niestety łaska, żeby bohater miał co rzucić, tu dobijamy. No i co? I tak mówiłem, że da atak, no, dało atak. Jest ognisty gniew. Już w tym momencie ja chyba podbiję... Nie, weźmy ognisty gniew. Jest szałek, lepszy atak, ekspercka magia zniszczenia. No i tutaj schodzimy z kontrataku po prostu cały czas szukając rzeczy, które nas obchodzą. Tak samo z tego ataku zejdźmy. Szukamy kary boskiej, albo mistrza lodu, albo obrony. Jest kara boska. I pytanie teraz tylko, czy usuwam łaskę. Nie usuwam łaski, obawiam się, że nie da mi potem. Jest mistrz lodu, wspaniale, mamy domknięte drzewko, jest atak.
Jest kontratak niestety, jest obrona, to dobrze, jest zimna stal, bardzo dobrze, witalność, lepsza obrona. Rozważam nawet wzięcie mocy, a nie rozważam wzięcia mocy wytrzymałości. Okej, siła czarów wiedza 1-1. Fajnie, fajnie, jedną kulkę rzucimy, ale tak naprawdę to Destro nie jest po zaklęcia, ono jest pod tutaj 15% ataku, tutaj 15% ataku i generalnie chodzi o boosty do naszych jednostek. Bardzo wysokie obrażenia będą też 7-11, to nie są złe statystyki bojowe, a podbijamy bardzo mocno ten atak, więc będzie mocno bite. A ja w ogóle zapomniałem zobaczyć, jaki jest bohater u przeciwnika. Shadya. Shadya chyba miała unik wbudowany, dodatkowy, jak dobrze pamiętam. Tak. Bardzo niejasno A nie, dobrze, jest minusik. To nie jest aż tak niejasno. Ale generalnie w tym manualu potrafią być jakieś błędy albo niejasności. Dajemy turkę, czekamy na przeciwnika. Nie, nie czekamy na przeciwnika. No dobrze. <clears throat> Można by się pokusić o te rezisty tutaj. Bo tu stat też jest. Jest dla Serafa bardzo dużo inicjatywy. Jest wiedza, jest pelerynka. Tego spellpowera ile będzie? 4, 5 dodatkowego. Nagle robi nam się 6 spellpowera. 7 z pelerynką. Chyba nie warto. Chyba lepiej podbijać po prostu ten atak i na chama lecieć do przodu. Te rezisty tutaj kuszą i inicjatywa dodatkowa, ale ile tu jest ataku? 2, 3, 4, 5, 5 ataku, a tutaj 4, 7, 8. Wychodzi na to, że tutaj tych statów wcale nie jest bardzo dużo mniej. To ja idę tutaj, bo ta kulka to zawsze jakieś tam obrażenia będą. Problemem będzie tak naprawdę tylko czarny smok. A, tego płaszcza nie założymy, bo zakładamy smoczy płaszcz. No trudno. Problemem będzie czarny smok, ale na niego mamy kusznika. I jego zadanie będzie zabicie tego smoka. Staty naprawdę bardzo ładne. Idziemy jeszcze kupować artefakty. Fajnie byłoby mieć dopiętą obronę, ale nie jest to niezbędne. A artefakty mogą dać naprawdę dużo. Słabo tylko, że mamy jeden, drugi, trzeci, cztery sloty tylko otwarte na to. Ale tak się zdarza. No i co? I atak obrona, czy jednak te magiczne? Ja myślę, że bierzemy atak obrona. Ta magia to jest taka fejkowa. Ona jest pod obrażenia z ataków zwykłych. I tak w pierwszej turze bardzo możliwe, że trzeba będzie łaskę rzucić dla obrażeń, bo ta łaska da naprawdę sporo. -1 szczęścia jest też dość martwiące, ale w sakwie, bo mamy miejsce w sakwie, jest dużo artefaktów, które podbijają właśnie czy to 1, czy 2. No nie, 2 chyba nie, ale 3 tak. No i proszę bardzo, mamy tutaj morale szczęście.
Ale poza tym to nie do końca. Te buty można niby uodpornić się na wichurę i co? Paladyn będzie miał większy zasięg, no bo płaszcze odpadają, zbroja odpada, pierścień bez sensu. Sakiewkę na pewno kupuję. No i stać mnie na te buty w sumie. Ewentualnie kupujemy je i potem rozważamy, czy nie rozwalić ich na poziom. I myślę, że to jest plan. A na razie je zostawmy. To jest darmowa aura szybkości. Znaczy darmowa. Kosztem 1 ataku. No te artefakty to tak rozczarowały troszkę. Logistyki na pewno nie będę brał, więc można to podnieść. Zrobić co trzeba w zamku i potem rozważyć kwestię obuwia. Kupujemy. Teraz tak, trzeba wydzielić kapłanów. 4. Dzielić nie chłopów, tylko fanatyków. Mimo że ja mam speckę do tych kuszników, to ucięcie z nich tych 16 potencjalnych, to właściwie to 18, bo ja nie przeszkolę 4 kapłanów, tak po prostu. Ich wyjąłem w razie czego. Zmniejszenie ich o tyle to nie jest taki duży problem. Oni i tak bardzo szybko padną. Możliwe, że ani razu nie oddadzą strzału, a fanatycy mają bardzo ładne obrażenia. Także warto ich przeszkolić w tę stronę, mimo że to jest Alaryk, który ma speckę do kusznika i ten kusznik ma lepsze statystyki niż fanatyk. Gryf pikujący, chłopek bijący, kapłan teleportujący. I tutaj niby pod wjazd ludzie myślą, że ten jest spoko, bo ma to przebicie. Ale tak naprawdę dużo lepszy jest ten. Po pierwsze, obrażenia, mniejszy rozrzut. Po drugie, co najważniejsze tak naprawdę, inicjatywa. 1300 inicjatywy sprawia, że on zwykle jest przed lotnym umysłem u bohatera przeciwnika. I to jest bardzo ważne, bo dzięki temu on może wyjechać i nie dostać jakimś gradem czy łańcuchem piorunów. No i zobaczmy. W teorii byłoby stać. Weźmy trzech na razie. I zobaczmy. Oj, na szczęście nas za zero jest zamianka. Fajnie, że to zrobili na arenie. I teraz tak, jaki jest tutaj koszt? 400. Tutaj 1700. Dobrze, zróbmy tak. Mamy 20. Eksperckie szkolenie, zapomniałem, że jest to dużo tańsze. No i właśnie, i tutaj nie mamy wszystkiego. 800. Ja myślę, że zróbmy tych 9 i nie ma co kombinować. Tych się ulepszy. Tych się... No właśnie, nawet tylu się nie zrobi. Zróbmy najpierw 4. Tak. I co? I jeszcze ze 3.
No i jesteśmy prawie na zero. Można by tam niby jeszcze jednego... A, spróbujmy, żeby nie było, że na turniejówce coś tak robię. I co, zepsułem? Nie, nie zepsułem. Ciach. 38 pieniążków. Troszkę zmarnowane, bo ulepszałem jednego ulepszonego kusznika. No i lecimy, zobaczymy, czy taki chamski wjazd odda. Mamy tak naprawdę 13 ataku, karę boską, ogniste, lodowe ataki, które swoją drogą nie działają na czarnego smoka, co jest dość przykre. Ekspert ataku. Będzie co będzie. Tej obrony jest 16 z lepszą obroną, to na kombat też powinno jako tako starczyć. Tego na pewno nie potrzebuję. No i ja bym sobie wziął eksperta obrony, którego mam gwarantowanego. Pytanie tylko, czy to jest warte tych butów. Ja myślę, że jest. Nie spodziewam się tej wichury mimo wszystko. A dzięki temu właśnie 8% mniej obrażeń będę dostawał. Machiny to jest must have na Dunga, bo one potrafią przytankować jakiś łańcuch piorunów. Turka. Nie czekamy nawet. No tak, bo szkolenie mi zeszło trochę. I co my tu mamy? Wygląda to jak Destro. Czyli klasycznie. Teraz kwestia tylko, czy jest jakiś chory spell power, czy jakieś 22 na przykład. Jak jest D30, to tak czy siak może nie starczyć. Właśnie, nie, czy ja schowałem skill wheela? Jeśli nie, bo ja muszę go schować do paska, a nie tylko zmienić okno, bo inaczej on zostaje. Mam nadzieję, że schowałem, a jeśli nie, to teraz na pewno go schowałem, więc chociaż na bitwie nie będzie lipy. Koń wyjeżdża tędy i dajemy mu obok kusznika, bo on nawet na przylotnym znowu. 12, 10, 24, 12, bardzo dobre statystyki. To może być hybryda nawet. Fanatyk do tyłu, bo on i tak zostanie tepnięty. Kapłan gdzieś na środek bardziej. Ten tu. Tego mogę dać nawet do rogu, skoro on tak. I chłopek idzie na środek, żeby mieć większą mobilność. Gryf tu, bo wyleci. On powinien się ruszyć przed lotnym, ale mimo wszystko wolę ich chyba dać w ten sposób. Ci dwaj jak dostaną, to nie jest jakiś bardzo duży problem, ale problem jest, że oni stoją też z kusznikiem pod grat. To nie, to wracamy tak. A z drugiej strony teraz tu wali grat też po fanatyku, ale no... Wszystkiego się nie uniknie, jedziemy. Zobaczmy, dało przeciwnikowi obronę? Nie dało, dało atak, czyli prawdopodobnie jest to hybryda z Destro. Staty ma bardzo dobre. Nie wiem, czy ja się przez to przegryzę. Mamy kulkę, więc tą obronę będziemy mu troszkę zbijać. Nie ma lotnego umysłu, więc moje jednostki są dość szybko. Zarówno koń, gryf, anioł, jak i fanatyk będą już z przodu. Fanatyka damy tak w ogóle tutaj, bo on użyje niewidzialki prawdopodobnie. Hydra, jak dostanę morale, mam gwarantowany atak. Tak samo w nią.
W Minosa. Chociaż kurczę, nie wiem, czy gwarantowany, on ma podbite linii też. Ale powinna mi ta moralka wystarczyć. Ja tak naprawdę myślę, że ona rzuci Dezo na kusznika, że on się będzie bał kusznika i ja jestem skłonny zaryzykować. Mimo że ja tu podjeżdżam koniem i daję mu target do ataku. Nawet niekoniecznie podjeżdżam, on może wyjechać jeźdźcem zastawić. 8-15. Kosmiczne obrażenia. Jest dobrze. No niestety tak to wygląda, jak się nie ma obrony na Dungu. Przez to w ogóle jaka jest formuła tego turnieju, to ja z chomikiem gram tylko jedną grę, a drugą gram z Morasem, ale będzie kontra. I teraz co prawda Paladyn ma tylko tutaj target, ale i tak warto. Trzeba jechać, trzeba się bić. Mamy jeden stek z głowy. Teraz teleportujemy fanatyka tutaj. Ja nie chcę, żeby on tą damą cienia mi wyłaził. Wiesz, on i tak, i tak może wyjść pod konia. To ja dam tego fanatyka tutaj. Niech sobie wybierze potem target któryś. Hop. No ruszy się to ruszy. Zaryzykowałem. Jeśli się ruszy, to będzie musiał tutaj jakiś czar rzucić. No ruszył się niestety. Ale tylko 20. To jest bardzo mało obrażeń. I teraz rzucam kulę ognia mu tutaj. Czy gdzie? Nie, może rzucam kulę ognia tutaj. Ten fanatyk zabije damę cienia. Albo Minotaura. Ten Minotaur w ogóle nie ma teraz czego zaatakować. Ze względu na to, że kontra go zabije po prostu. Seraf to było dość wiadome, że umrze. No i zobaczmy, ile zada. Ma też ekspert ataku, czyli znaczy, że albo z oświecenia, albo z talentu magicznego zrezygnował. Wolałbym, żeby z talentu... Znaczy, oświecenie to musi być przy takich statystykach. Implozja. W porządku. 41 kuszników dalej zrobi jakieś obrażenia. Tu czy tu. Ja myślę, że to już będzie po jej turze. Strasznie szybko ona jest. 1800 inicjatywy. Okej, ucieka mi nosem. No i nagle tych jednostek powolutku, powolutku robi się mniej. A tu jest ten talent magiczny niestety. Mimo wszystko zmieścił go jakoś. Kurczak. Kurczak dostał moralkę i jest przed bohaterem. To wspaniale. Kasujemy damę. Tak, jak najbardziej. Kasujemy damę z tej kratki, żeby mieć większe pole manewru. Mała rolka.
Tu niestety brakuje. Pójdźmy tak, żeby on nas nie dziabnął. I teraz kusznik. 2-5. Kusznik tak naprawdę jest 12, 36, 3. Tego nie chcę, żeby on mi trutki więcej nakładał. Znowu, mała rolka. A przestaje to wyglądać tak dobrze. To jest jeszcze cały smok. Gryf. Czy gryf ma jakiś gwarantowany cel? Nie bardzo. Spróbuję przyblokować hydrę, czy... Nie, nie ma czym. W hydrę na moralce wejdę. We wszystko wejdę na moralce. Oj, no to żałuję, że w smoka nie poleciałem. No trudno. Bijemy tego smoka. Trzeba go jakoś zabić. 2. Miały być 2, 3. Bo liczyłem na te 3. No i pytanie teraz, co on będzie mi implodował. Many to raczej nie mam co liczyć na mana wina. Plus jest taki, że te tankowne staki pospadały już. Jeździec, pół hydry, dama. No dama nie jest jakaś bardzo tankowna, ale smok. Okej, paladyn. 7 tylko, bo to była zwykła implozja. To nie była... A poprzednia była zwykła czy wzmocniona? Zwykła. To żywioł musiał się... Odparcie mi weszło tym razem, dlatego takie małe obrażenia. 20% oddało. I jeszcze paladyn jest przed nią, czyli zdąży coś tam podziałać. Slow tutaj. Nie chcę chyba tej trutki, myślę. Ewentualnie lecimy do przodu, żeby się bić z łapy, ale ja myślę, że chcę likwidować trutkę. Teraz kula ognia i hydra na pewno spadnie od gryfa. O, mamy kolejny... No prawie, prawie przeskoczył. Jakby przeskoczył tą Shadię, to byłoby wspaniale. Jeszcze został chłop, ten chłop też będzie bił solidnie. I chłop ma dojście do smoka. Reszta, ta piątka, 54, 41 są miękkie. Jeszcze minus będzie dość twardy.
No, ta balista nawet coś tam robi. Jej by się wypadało pozbyć, bo ona się często rusza, więc no właśnie bije. Prześladowca czeka? O, ciekawe. Tutaj jak pójdę... Nie mogę, bo wtedy chłopa przyblokuję, to... Po prostu skasujmy ją do końca. A? Bo ona miała jakieś tam obrażenia. No i szkoda gryfa. Niestety. A jest jeszcze chłop, jest jeszcze kapłan. Oj, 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 gradzik. I w Minosa. To jest 100%. Tej łaski w końcu nie rzuciłem, ale wydaje mi się, że bardziej się opłacają właśnie kulki. Spodziewane, że okrąży. No i dawaj, dwa razy go pacnij. Co? Bądź kolega. Nie będziesz kolega. Raczej nie spadną. Musiała być max rolka jakaś. No, a była nie za duża. Niewidka, trzeba będzie tam pojechać, ale nie da się tam pojechać. A. I weź go potem złap. To jest okej. Tego smoka można już zostawić, bo on umrze od łapki. Nawet nie, on umrze od kapłana, który pójdzie i go zabije z łapy. Jakieś zdjęcie kontry pod chłopa? Nie. Biegnij w dół. W razie czego będziesz szukał tam. Ty lecisz do przodu. Bijesz z łapy. Krowy ładnie spadają. To jest moment na łaskę. Ta kulka mi teraz nie da za dużo. A łaska to jest i zwiększenie obrażeń, i zwiększenie inicjatywy. Problemem będzie ten ziutek, bo on jest na 3 tury niewidzialny. I trzeba będzie go jakoś złapać. Teraz prawdopodobnie chłopa będzie bił, albo gryfa. Grad właśnie. Do rogu to ja pójdę nim, żeby sprawdzić, a tutaj się przejadę w tę stronę. O właśnie. Trafiony, zatopiony. To jest już trochę psychologiczna gra w momencie, w którym on się tak uniewidzialnia. O, bardzo ładnie. To, że przeżył jeden gryf, to jest naprawdę super. Tak, potem w razie czego bohater z łapki dobije. A czy ty masz zasięg do Minotaura? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Powinieneś mieć, jak dobrze patrzę. No, strzelamy tutaj.
Tutaj z łapki nie dobiję. Dajemy kulkę, żeby dostał więcej obrażeń. Lecimy w górę, żeby nie było żadnych dziwnych rzeczy. I teraz chłopek ciach. Jeszcze raz. Nie. To niedobrze akurat. 4, 7. Bardzo duże szanse, że zabije. No. Jak jest właśnie taki rozstrzał, że nie wiesz, czy zabijesz, czy nie, to warto patrzeć na rolki obrażeń i sobie oszacować, w którym przedziale to jest. Kolejny grat. No i zabijamy damę i jest koniec. Piszemy GG. Także kolejne zwycięstwo w turnieju. Później dzisiaj za jakąś godzinkę będę nagrywał jeszcze z Morasem, ale odcinki będą w odstępie paru dni, żeby zachować ciągłość. Zobaczmy jeszcze, jakie artefakty były. Uhuhu, artefakty to były solidne. No, tego spell powera to trochę miał. Ale i u mnie były dobre arty, także nie ma co narzekać. Także dzięki wszystkim, którzy oglądali i do zobaczenia w następnym.